Cztery pale. No i co możemy z nimi zrobić? Oczywiście wbić je tyłkiem, takim oto sposobem. Ale korzystniej jest dla nas zrobić coś takiego. No. I teraz, jak już nie da się więcej forsy uzyskać, to możemy je sobie wbić tak dla zabawy. Nie, nic to nie daje, że wbijemy pale po prostu. Ja od zawsze je lubiłem wbijać na innych poziomach również. Więc tak mi już zostało, że jedną z moich większych rozrywek w Mario jest wbijanie palu w ziemię. No nic. Ym... Już mamy pięćdziesiąt dwa pieniążki. Nawet coraz więcej. Już mamy pięćdziesiąt siedem pieniążków. To znaczy, że jeszcze czterdzieści trzy i dostaniemy dodatkową gwiazdkę. Z tą gwiazdką za sto pieniążków jest trochę inaczej, ponieważ ona nam się pojawia w tym miejscu, gdzie zdobyliśmy setny pieniążek, ale ja głupi jestem, ja tego nie okrążyłem. No trudno. Ona się pojawia w tym miejscu e, dokładnie, gdzie z-, akurat zdobyliśmy setny pieniążek. Więc radzę nie zdobywać setnego pieniążka w powietrzu. No nic, e, w każdym razie... Um, o, tutaj nam się pojawi życie. Um, w każdym razie ta gwiazdka, jak ją zbierzemy, nie martwcie się, nie, nie będziemy musieli od nowa zaczynać zbierać ośmiu czerwonych, bo nie wyjdziemy z menu, z poziomu. Nie wiem, czemu tak jest dziwnie, no ale to już sprawa autorów, ich zamysłów i pomysłów. Ja się nie będę w to mieszał, stój. No. Dobra. I idziemy po resztę. Tutaj po tego oto pieniążka. O tamtego. Można się wystrzelić z armaty. Można również wejść na hama. Pokażę to w ostatnim odcinku, ale ja nie będę wchodził jeszcze na hama. I nie z armaty, tylko ręcznie, bo uwierzcie mi, trudno, ale się da. No chyba, że już mnie to wkurzy, to wtedy wejdę ha-, po chamsku. Tutaj chyba nie mamy forsy, jeśli pamiętam. Nie mamy. To bomba musi nam wystarczyć. O, o. No! No! Dobra, trudno. Wystrzelimy się z armaty. Już wiecie, jak się nią posługiwać, więc yy, u, chyba nie macie nic przeciwko, żebym się z niej wystrzelał.
Dobra, tu celujemy tam. Kurde. No więc właśnie, jeśli życie Maria dojdzie do zera, wyskakujemy z obrazu automatycznie i tracimy jedno życie. Tak na logikę, nie? Autorzy poszli trochę na łatwiznę, no ale cóż im można zarzucać? No. Pójście na łatwiznę. Dobra, tutaj się przyda nam troszeczkę oddalić kamerę, jeśli chcecie takim oto sposobem to zbierać. I czekajcie, gdzie był ostatni... Aha. Ponieważ zbieramy gwiazdkę za sto, czerwo... za sto pieniążków, um, ja idę dalej, mimo że tutaj już nie ma czerwonego pieniążka. Jest on na latającej wyspie, ale chwilę... O, tam. Ale kurczę, nie wiem, czy nie będę musiał się wystrzeliwać z latającej wyspy, bo coś mało forsy. Dobra, tu już więcej pieniędzy nie ma. Możemy się pożegnać. Ja sobie tutaj mały skrócik zrobię, ponieważ nie chce mi się chodzić. Nie lubię po prostu chodzić. Wystrzelę się. I idziemy teraz do tej oto armaty. No, do armaty wpadła. Mokro w armacie. Chamstwo. Dobra. Robimy to co zwykle. O, no. Dobra. I zbieramy ostatni czerwony pieniążek. Padam! I tutaj mamy <clears throat> gwiazdkę. Z tym za czerwone pieniążki i z tym środkowym, co wam mówiłem. Ze środko, z pięcioma środkowymi pieniążkami. Możecie jeszcze poczekać parę poziomów, ale ja osobiście wolę to zrobić teraz. Dobra. Mm, tutaj teraz musimy zebrać jeszcze ile? czternaście. Jeszcze osiem. No, z tym osiem to będzie najgorzej. Schron przeciwbombowy. Dobra, tu się wystrzeliwujemy. I centralnie do armaty nie. Jak już mówiłem, musimy zdobyć jeszcze osiem pieniążków. Więc jednak chyba postaram się zdobyć przynajmniej jednego mniej. Dobra. Może być.
Znaczy, się tutaj nie rozwalałem. Chodź tu. Dobra. Ech, akurat będą trzy. O, no co to kurde jest? Żal kropka p l. Jeszcze. No jaki tłasze. Co to kurde jest? No i gwiazdka. Otóż taka gwiazdeczka za sto pieniążków i ją zbieramy. U, Jukole, zebrałeś sto pieniążków, Mario. Został więcej mocy z zamku. Czy chcesz y, zapisać? No tak, chyba, że no nie trzeba, ale ja zalecam zapisywać, jak na przykład prąd nam nagle włączą. No i zbieramy teraz tą gwiazdkę. Mamy już pięć gwiazdek. Za pięćdziesiąt monet w każdym, na końcu poziomu dostajemy po jedno życie. Żegnam się dzisiaj z Państwem. Do zobaczenia. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Filip.